Ech, fantazjo marynarska, co w zadymce mej, w słonej mgle i pełnym szkwale bierzesz morski chrzest. Kapitańskie tango z torsem w paski, miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą, znów tęsknota zaćmi oczy długich morskich smutnych nocy. Czy to dzień, czy noc sztormowa, pod sklepieniem obcych gwiazd, bagateka morz otchłanie, monotonia ciągłych wacht. Marynarze rwą portowni, gdy ich wita dom, tracą zwykłą swą zuchwałość. Skąd ta zmiana, skąd? Kapitańskie tango z torsem w paski, miną hardą, z fajką w zębach, długą brodą, przesiąknięte morską wodą. Kapitańskie tango, niespokojne przed wyprawą, znów tęsknota zaćmi oczy długich morskich smutnych nocy.